Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Obserwuję rzeczywistość, staram się być jej takim też w, jednej, w pewnym sensie twórcą trochę, ale też obserwuję właśnie to, co się dzieje na świecie i mam takie głębokie poczucie, że żyjemy w takich bardzo trudnych czasach, w których wielu osobom brakuje trochę nadziei, gdzie pojawiają się pewnego rodzaju problemy, trudności, z którymi się mierzymy na co dzień, choroby, wojna za naszą wschodnią granicą. I rzeczywiście niekiedy ludziom brakuje nadziei, powszechnie panuje też pewna forma relatywizmu i, i z nim związanych różnych kłopotów. I tak w pewnym momencie siedziałem i zadałem sobie pytanie wobec tego, co ja dziś w dwudziestym pierwszym wieku, w miejscu, w którym mieszkam, czyli w naszej szkole i w parafii w Koninie, co ja mógłbym zrobić? I prawie że z nieba spadła mi pewna postać, którą po prostu chciałbym się podzielić, bo mam takie głębokie przekonanie, że ten czcigodny sługa Boży, salezjanin, kapłan, ksiądz Józef Quadrio, jest odpowiedzią na wiele nurtujących nas dzisiaj problemów. I dlatego tak pokrótce kilka zdań chciałbym powiedzieć na temat księdza Quadrio. Otóż jest to wybitna jednostka, wielki, wielki człowiek, wielki salezjanin, wspaniały kapłan, który urodził się na północy Włoch w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, czyli niedawno właśnie świętowaliśmy stulecie od jego urodzin. I jego y, historia życia, to jak on żył, kim on był, czego on nauczał, jest dla nas, mam takie wrażenie, czy może być, stanowić wielką pomoc. Może on być dla nas ważny, dla nas wszystkich. A w związku z tym, że stał się ważny dla mnie, pomaga mi w codzienności ten mój przyjaciel duszy, ksiądz Quadrio. Dlatego postanowiłem też podzielić się refleksją i historią tego wyjątkowego salezjanina. Kiedy on się urodził, urodził się w zwyczajnej włoskiej, dość przeciętnej rodzinie. Natomiast już bardzo szybko, bo właściwie w wieku dziecięcym on miał niespełna jedenaście lat, kiedy w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku napisał na karteczce jeszcze jako małe dziecko, świeżo po pierwszej komunii świętej: chciałbym być kapłanem, Józef. I kiedyś mama odkryła tę karteczkę i zapytała go: Józef, a co, co ta karteczka oznacza? I on tą swoją wrażliwością, taką ciepłą, dobrem, podzielił się najpierw z mamą, potem z rodzeństwem, że mamo, bo ja bardzo chciałbym być księdzem. I ona jego pytała, ale Józef, dlaczego? No i on miał w swoim sercu tak wyryte, że ja bym chciał bardzo pomagać ludziom, chciałbym być dla nich dobry.
Rodzice jemu nie przeszkadzali, towarzyszyli jemu w tym rozwo- rozwoju jego powołania kapłańskiego. I ksiądz Józef Quadrio jeszcze wtedy jako młody chłopak spotkał salezjanów w miejscowości, w której, w której żył i poszedł do nowicjatu. Nie będę jakby opowiadał całej jego historii powołaniowej, natomiast, natomiast kiedy poszedł do nowicjatu, potem jego formacja przebiegała w sposób taki dla nas salezjanów bardzo zwyczajny, bardzo naturalny, czyli po nowicjacie udał się do, na studia filozoficzne, potem udał się na asystencję, po asystencji z kolei udał się na studia teologiczne do Rzymu i tam rozwijał swoje pasje też naukowe. Ta, ta postać ma wiele niesamowitych historii, także z, z tego fragmentu swojego życia. Otóż on jako młody kleryk został poproszony przez swojego profesora na Uniwersytecie Gregoriańskim w Rzymie, aby pochylił się na temat y, możliwości wprowadzenia dogmatu o wniebowzięciu Najświętszej Maryi Panny. I ksiądz Quadrio, jeszcze wtedy kleryk Quadrio, mający dwadzieścia pięć lat, on pracował nad tym zagadnieniem. Czytał bardzo dużo, rozmawiał z wieloma teologami, księżmi, biskupami. I w czterdziestym szóstym roku, czyli miał niespełna dwadzieścia pięć lat, kiedy odbiła się w auli Pawła szóstego w Watykanie taka publiczna obrona tej jego pracy. Właśnie o tym tytule, czy jest możliwość wprowadzenia dogmatu o wniebowzięciu Najświętszej Maryi Panny. Dotarłem do materiałów z Osservatore Romano, który opisuje tę dysputę. I to było wydarzenie niesamowite dla całego świata teologicznego, ale także dla, dla naszego zgromadzenia salezjańskiego, ponieważ okazuje się, że na, na tej rozmowie, na tej obronie pracy księdza, jeszcze wtedy kleryka Józefa Quadrio, było wielu znakomitych gości, a wśród nich na przykład nasz polski kardynał, kardynał August Hlond. Oprócz tego było jeszcze kilku, wielu innych kardynałów, wielu, wielu biskupów, arcybiskupów, a wśród nich arcybiskup Montini. To jest ważna postać dla tej historii, ponieważ ten arcybiskup za kilka lat zostanie wybrany papieżem i przyjmie imię Pawła szóstego. Ten, ten artykuł z Osservatore Romano, on opowiada, czy autor tego artykułu opowiada, jak, jak pojawiały się różne pytania z sali i ten młody kleryk zrobił niesamowite wrażenie na całym audytorium, ponieważ nawet takim wielkim profesorom, jak na przykład profesor Lagrange, on odpowiadał z wielką kulturą, z wielką inteligencją, też bardzo dobrze będąc przygotowanym do obrony swoich tez. Więc czterdziesty szósty rok dla Salezjanów i dla tego młodego kleryka Quadrio był takim ważnym, ważnym rokiem, ważnym momentem.
I to był ten moment, w którym też przełożeni zauważyli, że warto kleryka Quadrio wysłać na kolejne studia. W tak zwanym międzyczasie on przyjmował kolejne posługi, kolejne, wówczas to się nazywały święcenia niższe, święcenia także diakonatu, święcenia prezbiteratu w Bazylice Najświętszego Serca Pana Jezusa w Rzymie. Dalej studiował i te jego studia domknęły się obroną pracy doktorskiej na, na Uniwersytecie Gregoriańskim właśnie w Rzymie. Został kapłanem i został wysłany do Turynu, gdzie salezjanie do tej pory mają swój studentat, uniwersytet. I tam ksiądz Quadrio rozpoczął swoją karierę profesora. Był dziekanem Wydziału Teologicznego. Niesamowite są fragmenty świadectw, które opisują, jaki to był wybitny najpierw człowiek. I to jest chyba ten element, który mnie imponuje najbardziej, że poza tym, że on był profesorem, że on był cudownym kapłanem, że on był wspaniałym salezjaninem, to wszyscy ci, którzy go znali, mówią, że to, co przede wszystkim rzucało się w oczy, kiedy przebywali z księdzem Józefem Quadrio, to jego człowieczeństwo. Ja jestem głęboko przekonany, że to jego świadectwo chyba jest najważniejsze tak naprawdę. Wszystko to, co on zrobił później, czego dokonał, wynika z tego jego głębokiego poczucia, że on ma być najpierw dobrym, kochającym i ciepłym człowiekiem. I myślę, że to jest odpowiedź nas też jako salezjanów, żeby się wpatrywać w takie wielkie wzorce, jak właśnie chociażby wspomniany przeze mnie ksiądz Józef Quadrio, wpatrywać się w niego, bo my czasami mamy taką być może potrzebę wyważania już otwartych drzwi, a wystarczy spojrzeć na naszego współbrata, który, który był do niedawna, czy no żył jeszcze niedawno, i spróbować w ten dzisiejszy dwudziestopierwszowieczny świat wprowadzić jego postać. I po prostu być może dokładnie tak jak papuga, kopiować to, co on robił, przekładając to tylko, tłumacząc na naszą rzeczywistość. Bo jeśli dzisiaj ludziom brakuje nadziei, no to chcą spotkać kogoś, kto będzie dla nich pełen nadziei. Jeśli dzisiaj ludzie, tak jak nasi na przykład wychowankowie, spotykają się z brakiem dobra, brakiem troski w ich własnych domach, no to my salezjanie bądźmy tymi, którzy tak jak ksiądz Józef Quadrio, będziemy ludźmi troskliwymi. Ksiądz Józef Quadrio w wieku trzydziestu dziewięciu lat poważnie zachorował. Wykryto u niego nowotwór złośliwy i on w swoim dzienniku, w swoich notatkach zapisuje, że teraz Pan Bóg powołuje mnie do tego, abym ja wstąpił na katedrę cierpienia. Taki bardzo wymowny obraz, który on stosuje. I rzeczywiście właściwie ostatnie trzy lata swojego życia w większości spędził w turyńskim szpitalu.
I tutaj docieramy do notatek i do świadectw innych pacjentów, którzy leżeli w tym samym czasie w tym szpitalu i lekarzy, którzy mówią, że takiego pacjenta w całej swojej wieloletniej historii prawdopodobnie nigdy nie mieli. Człowiek, który kiedy dowiaduje się, że jest chory, to pierwsze co, idzie do kaplicy, pada na kolana i odmawia akt chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Wynika to trochę z jego podejścia. On całe życie rzeczywiście tak żył. To znaczy mówił, chcę wypełniać wolę Bożą, bo wiem, że to bardzo skromne, bo tylko to mogę Panu Bogu oddać, ale to skromne i codzienne wypełnianie woli Bożej, bycie posłusznym Duchowi Świętemu, zresztą tak się podpisywał, pisząc na przykład do kogoś listy, posłuszny Duchowi Świętemu, Józef Quadrio. Kiedy on y, dowiedział się, że jest chory, mówi, będę konsekwentny. A jego pytali, a księże Józefie, dlaczego ty funkcjonujesz tak, jak funkcjonujesz? Jesteś chory, być może niedługo umrzesz. A on mówi, ale ja nic wielkiego nie robię, ja chcę po prostu posłusznie wypełnić wolę Bożą. A dlaczego? Ponieważ ja chcę być święty, odpowiadał ksiądz Quadrio. I wzbudzał tym wielką sympatię, ale też właśnie taką, otwierał pewne, pewne przestrzenie w sercach swoich rozmówców, w sercach innych księży. Niektórych jego byłych wychowanków poznałem też już, oni potem zostali profesorami, poznałem ich w Rzymie i, i, i ci ludzie bardzo wprost mówili, niekiedy sześćdziesiąt właściwie lat po śmierci księdza Józefa Quadrio, oni zaświadczali, że kiedy przebywało się z tym świętym salezjaninem, to miało się poczucie, że się wchodzi w inną przestrzeń, w przestrzeń empatii, w przestrzeń ciepła, w przestrzeń dobra. I nie zmieniło się to wówczas, kiedy on się dowiedział, że jest chory. Cierpiał bardzo. Znajdujemy niektóre zapiski właśnie w jego dzienniku, który jest wydany. Niestety nie ma jego pism w języku polskim, więc możemy tylko sięgnąć do źródeł włoskich. Ale ksiądz Józef tam pisze, czasami mnie bardzo boli, ale on wyciąga z tego wniosek. Tak naprawdę to się nawet cieszę, bo dzięki temu mam co Bogu ofiarować. Tylu ludzi do mnie przychodzi, prosi o pomoc. Nie wiem, co im dać, bo tak naprawdę niewiele mam. No to mogę ofiarować to cierpienie, ten ból, który mnie towarzyszy. Zmarł dwudziestego trzeciego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, kiedy miał ledwie co skończone właściwie czterdzieści dwa lata, czyli umarł jako młody człowiek. Ciekawe jest też to, że jego ciało się nie rozłożyło. Kiedy pięćdziesiąt lat po jego śmierci Salezjanie dokonali ekshumacji, aby przygotować, w związku z tym, że toczy się proces beatyfikacyjny księdza Józefa Quadrio, jego heroiczność, jego cnót została zatwierdzona przez Komisję Watykańską, zatem przysługuje mu tytuł Czcigodny Sługa Boży. I teraz oczekujemy na cud.
Ten cud już jest badany. To Salezjanie przygotowali miejsce w, w kościele właśnie w, Krocze, w Crocetcie, w tym seminarium, w którym posługiwał ksiądz profesor Józef Quadrio. Przygotowano miejsce. On jest przygotowany do tego, że jak już zostanie ogłoszony błogosławionym, to zostanie zdjęta płyta i będziemy mogli to nierozłożone ciało świętego już wtedy, czy błogosławionego ujrzeć. Niesamowite robi to wrażenie. To znaczy ja nie mam poczucia, że to świadczy o jego wyjątkowości, że to ciało się prawie nie rozłożyło. Natomiast ja mam takie poczucie i głębokie właściwie przekonanie, że to, co świadczy o wyjątkowości naszego świętego współbrata, to jest ta jego dobroć, to jego ciepło, ta jego troska. Inny taki flash z jego życia. Też pisze o tym były kleryk, który został usunięty z seminarium i ksiądz Józef Quadrio, będąc w Radzie Domu, wiedział, że ten kleryk w nocy ma dom zakonny opuścić, więc on nie poszedł tej nocy spać, tylko on, profesor, dziekan wydziału, poważna persona, można powiedzieć, przyszedł na furtę. Niedawno byłem w Crocetcie, miałem okazję zobaczyć to miejsce i on przyszedł na furtę i oczekiwał. I wiedział, że ten kleryk o którejś godzinie przyjdzie od siebie spakowany, żeby opuścić dom. I ten kleryk już w późniejszych latach, już jako dorosły, poważny przedsiębiorca, który zeznawał w procesie beatyfikacyjnym, mówi: byłem niezwykle wzruszony, że ksiądz Józef, wielki teolog, wspaniały człowiek, już powszechnie osoba znana, dziekan, profesor, on tam na mnie czekał, wziął moją walizkę, zaprowadził mnie na dworzec Porta Susa, jest taki, taka stacja w Turynie, niósł ten mój bagaż, na końcu otworzył klapę sutanny, wyciągnął pieniążki, miał odłożone parę groszy i mówi: masz, żebyś nie był głodny, żebyś mógł sobie coś kupić, bo masz daleko do domu. Rozbrajające jest to, to człowieczeństwo, to poczucie bycia dobrym, to, to jego kochanie księdza Quadrio. Nie wiem, czy mnie się uda. Bardzo bym chciał. Na, na razie nie, nie mam na to za bardzo ani przestrzeni, przede wszystkim czasu, ale chciałbym przetłumaczyć dziennik księdza Józefa Quadrio. Chciałbym przetłumaczyć te świadectwa, które mówią o, o tym wielkim, wielkim człowieku. Natomiast no, można do nich sięgnąć w języku włoskim. Powstaje strona o księdzu Józefie Quadrio, którą przygotowuje ksiądz Maciej Sarbinowski. Myślę, że na dniach ona już będzie. Można tam się zalogować, można sobie wejść i poczytać te niektóre elementy, które już są po włosku. Niektóre będą wrzucone też w oryginale. Niedługo, niebawem ukaże się też książka o świętości kapłańskiej, która też będzie na pewno tam dostępna. Bardzo serdecznie zachęcam, bo ksiądz Józef jest dla nas okazją do tego, aby coś w naszym życiu zmienić. Nie tylko się przyglądać i marudzić, jak to jest źle, ale wziąć z niego wzór i pójść do świata z przesłaniem nadziei, z przesłaniem dobra i ciepła. Każdego serdecznie najpierw do wejścia na stronę, a potem do szukania i czytania źródeł zachęcam.